Witam widzowie. Nie wiedziałam, że dzisiaj będę musiała robić dwa odcinki. Nie miałam tyle w planach. No, ale jednak jest. Widzicie to? To, to był kiedyś mój klub. Byliśmy w topce. A teraz co? Teraz tyle osób, tak mało. Opuszczam ten klub. Dzisiaj zrobimy nowy klub i pogramy Clancy.
Get in the sea.
Musi mi zostać monet na... Musi mi zostać tysiąc monet.
Clancy is the name. Going full lobster is the game.
Dobra, dziewiąta moc chyba wystarczy.
Hell yeah!
I tworzymy klub. Tak jest. Mój pierwszy klub to był Osir. Można do tego klubu od tysiąca K. No i koronkę ustawiamy sobie. Albo nie, niebieską koronkę. No w sumie zielona koronka była lepsza. Poczekajcie, bo ja muszę zrobić opis. No i tworzymy. Aha. A więc to jest mój klub i poczekajcie, bo ja muszę zrobić screena do miniaturki. Miniaturkę zrobię później, a my jak na razie gramy Clancy. Tylko że no tak jakby muszę dzisiaj wbić trzydzieści dziewięć trzysta. Tak jest, dwieście pucharków dzisiaj na Clancy. W godzinę muszę wbić. Bo zacząłem odcinek o jedenastej trzydzieści trzy, a do dwunastej trzydzieści mogę. Ogólnie mnie to dziwi, bo ja tutaj gram z prawdziwymi graczami w tej chwili. Dobra, o i mam spray do Clancy'ego. Dobra. Ale ult. Ale żem ich porobił. Teraz ja sam nie żyję. No, ogólnie teraz muszę czekać na to, aż będą boty. Ale nawet na dziewiątej mocy się nie da grać. Mmm, słabo. Dobra, teraz są już boty. Teraz jest już, już dobrze. Mm.
Tam, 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 tam. Dołączcie potem do mojego klubu. E, od tysiąca pucharków klub. Essa, Essa,
I'm on a lobster roll.
Essa.
Legendary.
Idę go dobić. Aha! Na hita go dobiłem. Ogólnie Clancy to jest fajna postać. A ja ogólnie dwa odcinki na dzień nagrywam. I ja nie wiem, czy wy tego odcinka nie dostaniecie. A nie, bo jutro też będę musiał nagrać odcinek. Daily trwa, jedna łapka w górę i od razu na nagrywam następny odcinek. Znaczy nie od razu, od razu, ale po prostu, um, że jutro będziecie mieli następny odcinek. Pokonanie. On jest najlepszy na dwójce. Bo na dwójce to ma ten podwójny atak, a na trójce to ma podwójne z bokami, ale bardzo się źle gra przez ten podwójny z bokami. Dobra, podlecz się, zrobię na ciebie trójkę. No chodź. Dobra, mam trójkę. Na hita na trójce. Ale długi ult. Ciekawe, czy to będzie bot, czy prawdziwy gracz. Bot.
Feline fell.
Ale śmiesznie.
To the height of
Plan na ten odcinek jest prosty. Wbijać dziesiątą rangę na Clancy. Na, na. Ten odcinek z dwadzieścia minut będzie trwał. I ogólnie to potrzebuję moder- montażysty do filmów. I też um, wpadajcie do klubu, zrobię miniaturkę z klubu.
coming to death. Feline fell.
Dobra, ten Squeak jest jakiś upoś na mnie. Tą rundę wam pokażę.
Upo się dobiłem w końcu.
Bitch and prison. Living the lobster life.
Kurczę, to są już chyba prawdziwi gracze. Lepszy poziom mają. To to na pewno bot. I to.
Lobster
Ja teraz już się nie bawię z nim, po prostu ich atakuję i tyle. I cały czas zagraj ponownie wciskam. To też wam w sumie pokażę, bo te rundy po dwie minuty trwa, trwają. Dopiero trzynaście minut gram. Oj, łatwy kąsek.
Lobster
Odkryłem też, że najlepiej się gra od razu na wyższej mocy Clancy. Dobra.
Bitch and prison.
Dobra. S.
Shockwave.
S. No, to się widzimy za chwilę. Jednak musiałam e, tą chwilę trochę poczekać. Nie wiem, co tutaj się stało. Ogólnie tutaj już są prawdziwi gracze. Najprawdziwsi z prawdziwych.
Lobster
Ale ten Leon ma pierwszą moc. Jakim cudem on ma, może tak grać?
Time to brawl.
Oj. Już ma jednego Power Cube'a. Ja mam już dwa tak w sumie.
Time to brawl.
Dobra, podjąłem um, poważną decyzję, że będę ładował sobie na nim ulty. I że muszę mieć pasę dziesięć. Dzisiaj jeszcze.
Feline salvo.
Dobra, poddaję się.
Hell yeah.
Plus dziewięćdziesiąt pięć pucharków. Pff. No dobra. Tutaj jest Chuck. Chucka już trochę trudniej się pokonuje. Znaczy na blisko on jest mega wielkim zagrożeniem dla mojego Clancy'ego. No.
A jak chodzi o zagrożenia, to widzę tutaj parę zagrożontek.
Ready for carnage.
No to chyba będzie trochę ostatni, co ja dzisiaj już nagram. Dobra, muszę jakoś podejść do niego.
Some drama, please.
Ludzie tutaj nie umieją grać, przypominam, niczym. A ja trochę mam doświadczenia. Ja mam trochę doświadczenia. Dobra. Ojej, oj, ta Sandy by mnie zabiła.
Armored and ready for carnage.
On nie żyje tak w sumie. Idę go dobić. Tutaj ktoś jest. Mam ulta, więc się nikogo tak na szczęście nie boję. Dobra. Koniec nagrywek. I ja muszę do dziesiątej rangi jeszcze uporać się. Star Drop z karnetu. Nic. No i dziesiąta ranga. No a ja się z wami żegnam. I przypominam o dołączeniu do klubu.